Wszyscy jesteśmy wyjątkowi. I chodzi mi tutaj o wnętrze. Dosłownie. Na co dzień pracuję w zakładzie anatomii i regularnie wykonuję sekcje zwłok. Oprócz tego zajmuję się radiologią i przeświecam ludzkie ciało przy pomocy technik takich jak rezonans magnetyczny. Pomimo tego, że jest jeden schemat budowy ludzkiego ciała, nikt z nas tutaj siedzących na sali go nie spełnia. Dlaczego? Ponieważ natura płata nam figle. Anatomiczne figle nazywane zmiennościami anatomicznymi. Podam przykład. Na przedramieniu znajduje się mięsień. Mięsień dłoniowy długi. Ma on krótki brzusiec i długą jak sznurówka ścięgno. Łatwo możemy sprawdzić, kto z nas go posiada. Wystarczy, że ułożycie Państwo rękę w taki sposób i zobaczycie, czy pod skórą pojawia się taki sznureczek. Jeżeli tak, to znaczy, że go macie. Cóż, około jedna czwarta z nas nie została tak szczodrze obdarzona przez naturę. Czy ma to znaczenie? W pewnych sytuacjach tak. U ludzi nie odgrywa on wielkiej roli na co dzień, natomiast kiedy uszkodzimy sobie inne ścięgno, możemy pobrać ten długi sznurek i przeszczepić go w inne miejsce. Ja miałem taki przypadek. Uszkodziłem sobie ścięgno w kciuku, niestety nie jestem posiadaczem mięśnia dłoniowego długiego, trzeba było przeszczepić ścięgno ze stopy i teraz mój kciuk za dobrze nie pracuje. Jest to przydatny gadżet na co dzień, kiedy coś mi się podoba, pokazuje, że jest tak, kiedy średnio mi się podoba, pokazuje, że jest tak. Skłoniło mnie to jednak do badania zmienności anatomicznych i przedmiotem mojego zainteresowania stała się łopatka. Kojarzycie Państwo, jak rodzice mówili w dzieciństwie, wyprostuj plecy, złącz łopatki. To łopatka to jest kość, którą mamy na plecach, wygląda w taki sposób. Na jej górnym brzegu znajduje się wcięcie łopatki. Jest to rowek kostny. Może mieć kształt literki V, może mieć kształt literki U, może być zupełnie płaski. Na jego górnym brzegu znajduje się więzadło. To więzadło może być w kształcie wachlarza, może być pasmem, może być podwójne. Okazuje się, że przez to wcięcie łopatki przebiega nerw. Im ciaśniejsze jest to wcięcie, im ciaśniejszy jest ten otworek, tym większe ryzyko, że nerw zostanie uciśnięty. Dotyczy to szczególnie sportowców, którzy wykonują często ruchy powtarzalne ręką ponad głową, czyli pływacy, te, pływacy, tenisiści, siatkarze, ludzie grający w badmintona, w squasha. Jest to zmienność anatomiczna, którą ja zajmowałem się badaniami na swoim doktoracie. Natomiast tych zmienności jest bardzo wiele. Chciałbym, żebyście Państwo zapamiętali z tej prezentacji trzy wnioski. Po pierwsze, jeżeli kiedyś dostaniecie wynik od radiologa, na którym będzie napisane, że macie zmienność anatomiczną, nie przejmujcie się tym, taka wasza uroda. Z drugiej strony dobrze jest wiedzieć, że taka zmienność występuje, ponieważ czasami ma to znaczenie kliniczne. I po trzecie, jeżeli ktoś z Państwa poczuje się pewnego dnia przeciętny, pamiętajcie, każdy z nas jest wyjątkowy i sekcje zawsze to potwierdzają. Dziękuję.
Bardzo mi się podobały pana rekwizyty. To jest pierwsza rzecz, którą chciałam powiedzieć.
Dziękuję.
Chciałam jeszcze panu powiedzieć, że zaczął pan od takiego, wszyscy jesteśmy wyjątkowi, potem y, tam, to, to jest akurat dosyć y, mało wyjątkowe rozpoczęcie, nie? Y, puenta była super, ale y, gdyby pan zaczął od y, trzeciego zdania, czyli regularnie wykonuje sekcję zwłok, y, to napięcie by się pojawiło już y, na samym początku. To może by trochę pomogło.
Rozumiem, dziękuję.
I aha, i chciałam zapytać, czy to się tak mówi na doktoracie? Właściwie do pana profesora chciałam zapytać. Na dok...
Tak powiedział, pan tak powiedział, znaczy się mówi.
A, no dobra, to wszystko jasne.
Można tak powiedzieć oczywiście. Mnie się akurat to, że wszyscy jesteśmy wyjątkowi, wydaje bardzo dobrym banałem początkowym. Powinniśmy jednak na początku powiedzieć to, co wszyscy wiemy. Ale to nie tylko, nie tylko to. W ogóle raczej mi się to podobało, co pan mówił i jak pan mówił. Tyle tylko, że zawsze jest jakiś pewien rodzaj myślenia, że coś jest lepsze, a coś jest gorsze. Pan starał się tego raczej unikać, ale, ale ta myśl się w nas gdzieś tam zagnieździła. Czy to czy dobrze jest coś mieć, a czegoś, ale czy lepiej czasem czegoś nie mieć? Czy ten rodzaj myślenia czasem towarzyszy panu, kiedy pan to bada?
Okazuje się, że część zmienności wiąże się z tym, że coś dostajemy od natury, ale część jest związana z tym, że natura nam to odbiera.
Ale możemy dostać coś złego od tej natury też.
To prawda, to prawda. I przykładem są tutaj kości dodatkowe. W naszym szkielecie też nie ma ustalonej ściśle liczby kości.
Na przykład.
Pojawiają się czasami dodatkowe żebra. Żebra, które wyrastają z kręgów szyjnych, które mogą uciskać na naczynia. I to jest taki, takie kukułcze jajo, które podrzuca nam natura, ponieważ jest czasami związana z tym konieczność operowania. Z drugiej strony pewne struktury mogą być dodatkowe mięśnie, sprawiają czasami, że sportowcy osiągają lepsze wyniki. Także tutaj nie można jednego, jakiegoś jednego schematu obrać i trzeba każdy przypadek analizować osobno.
No ja mogę tylko być zadowolona, bo mi się podobało, ponieważ ja też jak mówię o genach, wracamy do genów, to zawsze mówię, że każdy jest inny, choć jesteśmy bardzo do siebie podobni. Więc moje geny popierają pana wnioski z anatomii.
Dziękuję, cieszę się.
A, a to na ręku to tatuaż stały, czy tylko na dzisiaj?
E, nie, nie. Znaczy ja nie mam mięśnia tego dłoniowego długiego, dlatego go dorysowałem sobie, ale nie, zaraz będę mógł go zmazać, także tylko na show.